Witam Was.
Witam Was. Prost.
Prost.
<laughs> Dzisiaj taki troszeczkę inny temacik. Dzisiaj na temat wody alkalicznej. Ja już robiłem ten film na temat wody alkalicznej, ja go tutaj Wam podlinkuję. Ale był to film, który robiłem na oparty na wodzie, można powiedzieć, z jonizatora. Ten jonizator, no on nie należy do najtańszych, jest to jonizator elektryczny. Ale dzisiaj mamy Wam coś ciekawego do pokazania, ponieważ udało nam się znaleźć coś fajnego, z czego teraz już dość często korzystamy. Są to jonizatory wody przenośne bez prądu i są o wiele, wiele tańsze i są o wiele, wiele bardziej wygodniejsze moim zdaniem, ponieważ za bardzo nic tu nie trzeba robić, wystarczy tylko sobie wody nalać, do tego pokażę Wam to zaraz bliżej i tą wodę tylko zostawić na jakiś czas, dwadzieścia trzydzieści minut ja zostawiam i później już sobie zaczynam pić tą wodę z tego. Jest to bardzo fajne, poręczne, można to zabrać ze sobą praktycznie wszędzie. Czy gdzieś jedziemy samochodem, czy coś, tutaj sobie po prostu nalewamy naszej wody do środka, otwieramy i możemy to sobie z tego pić. Tu są różnego rodzaju takie kulki w minerałach w środku, ale to też zaraz Wam pokażemy dalej, co z tym zrobić, ale najpierw jeszcze chciałem parę pewnych zasad omówić na temat picia wody alkalicznej, ponieważ są to ważne zasady i widzę, że często są pomijane i w ogóle nikt nie ma pojęcia o tym. Mówi coś, że ta woda jest też niedobra, alkaliczna, ale po prostu jak może ona być niedobra, jak ja ją mam w studni na przykład? Tylko że nie mam aż takiego wysokiego pH, jak z tej butelki sobie uzyskam. Miałem kiedyś wyższe pH, ale teraz to pH spadło. Nie wiem czemu, ale spadło mi w studni. Może jakieś kwaśne deszcze lecą na nas, nie mam zielonego pojęcia. Myśmy mieli kiedyś w studni prawie pH dziewięć wody. Była to naturalna woda alkaliczna. Więc dlaczego ktoś teraz mówi, że wody alkalicznej nie wolno pić, jak ona jest naturalna i tyle miałem? To jest ciekawe.
Myśleć sam, otwórz wasz mózg. Nie ze skalpel, ale otwórz takie myślenie.
Włączamy myślenie.
No, o ten jeden pan. Myślę dalej taki normalnie myślenie.
Dobra. Teraz moja woda w studni ma około siedem osiem. Jest dalej alkaliczna, ale spadło. Nie wiem czemu, ale spadło. Mniejsza o to. Ja sobie tą wodę teraz biorę i sobie ją tutaj wlewam.
I mam dużo więcej pH. Każdy może to zmierzyć, te mierniki już Wam pokazywałem, taki żółty miernik. Ja tutaj specjalnie wody nie nalałem, bo muszę Wam pokazać, jak to w środku wygląda, dlatego to nawet specjalnie wysuszyłem, żeby mi to tu nie, nie lało. E, także takie żółte mierniki no też będą w tym sklepie, gdzie będziecie mieli linka do tego. Te mierniki też tam są, ja stamtąd mam i wydaje mi się to najlepsza opcja, ten miernik, bo jest praktycznie wieczny. No. <laughs> Już go mam bardzo długo i jeszcze mi się nie zepsuł i mogę mierzyć tym wszystko. Nawet i pH moczu mogę mierzyć, wszystko co bym chciał z tym. E, także tutaj nalewam sobie tej wody, zostawiam, nie wiem, jedziemy gdzieś samochodem, biorę to sobie, piję, mam przy okazji fajną butelkę, gdzie mogę sobie zabrać ze sobą e, tą wodę, wypić bez problemu. Że jest to dobra opcja, ale teraz jest taka zasada, wodę alkaliczną, zresztą ogólnie całą wodę powinno się pić, tylko i wyłącznie w przerwach, kiedy nie jemy. Załóżmy, że ja teraz, nie wiem, będę mieć za piętnaście minut coś do jedzenia. Nie wezmę teraz i nie wypiję tutaj z tej butelki sobie, nie wiem, z pół litra tej wody. Bo jak to teraz wypiję przed tym jedzeniem, to nawet może być zwykła woda. Rozcieńczy sobie tak mój sok żołądkowy, że po prostu nie strawię już tego pokarmu. I zamiast sobie tutaj poprawić nasze zdrowie, naszą kondycję, to sobie zaszkodzimy jeszcze. Szczególnie jeżeli to będzie woda alkaliczna. I to jest ważna rzecz, której nie wolno pominąć. I od razu, załóżmy, zjadłem teraz kolację. piętnaście minut minęło i no suszy mnie, nie? Wezmę, wypiję teraz pół litra tej wody, czy dwieście mililitrów. Znowu sobie zaszkodzę. Bo znowu rozwalę sobie cały sok żołądkowy, który ma być mocny, ma być skoncentrowany i ma to strawić. Jeżeli nas naprawdę bardzo suszy po jakimś jedzeniu, to troszeczkę, tylko mały łyczek wody, żeby tylko nawilżyć, przytrzymać go w ustach, przepłukać nimi usta. Tyle. Zależy też, co jedliśmy, bo jeżeli jedliśmy coś, na przykład suszone owoce, to wtedy można troszeczkę wody wypić, bo to nawet jest nawet wskazane, ponieważ suszone owoce, one zadziałają jak gąbka i one ten cały sok żołądkowy wyssią z niego. I znowu go nie będzie wtedy w tym żołądku, bo pójdzie w te owoce całkiem, zostanie jak gąbką odessany. Także tu przy jak bardzo suchy pokarm był, można troszeczkę y, wtedy się napić, ale nie piłbym wtedy alkalicznej wody, wypiłbym jakąś zwykłą wodę. A jeżeli chcę wodę kwaśną, to wystarczy, że pójdziemy do sklepu, tam ich jest potąd, bo ja mierzyłem te wody w sklepach, one praktycznie wszystkie były kwaśne.
Tam naprawdę było ciężko znaleźć jedną, która nie byłaby kwaśna. Ja sobie tak przywoziłem, za każdym razem buteleczkę kupowałem i sobie mierzyłem. Także ja coś wiem na ten temat. To może sobie każdy sam porobić, pokupić, posprawdzać. I ewentualnie tę wodę zużyć do mycia rąk później, jak już jej nie chcemy wywrócić. Albo mycia podłogi.
Bo my, bo my mówimy od naszego doświadczenia, co my widzimy, co my testujemy.
Tak. Także to jest ciekawe. To tutaj nam e, zmniejsza też tą, to O R P wody, poprawia się tutaj. E, czyli te cząsteczki wody stają się jak gdyby mniejsze. Dostajemy tutaj też magnez, różnego rodzaju inne minerały, ponieważ tu są prawdziwe takie kuleczki zmielone z minerałów różnych porobione w środku. Tego to jest dość, dość fajne, ciekawe to. E, nie trzeba tutaj jakiegoś prądu, czyli to nie jest woda jonizowana elektrycznie, tylko naturalnie, naturalną metodą, naturalnymi kamieniami. E, I to jest naprawdę dosyć fajne, ciekawe. To woda całkiem inaczej smakuje, ma taki, no ciężko mi to opisać, no, no nie wiem, no taki bardziej naturalny smak niż taki zwykły, no.
Na ten ludzie, którzy normalnie pije wodę z kranu albo kupuje takie butelki w sklepie i oni pije tę wodę, to jest różnica z lato i zimno, słońce i śnieg.
Nie wiem, ja to mogę tak opisać, że czasami jest woda, się nią pije i nie możesz ugasić pragnienia, tak jakby ona cię jeszcze bardziej wysuszała. A jest też taka woda, którą pijesz i czujesz się rzeźko po niej, jak gdyby cię nawadnia, czujesz się po prostu lepiej, smakuje ci i wtedy masz ochotę wypić tej wody naprawdę masę. Tak to mniej więcej można opisać troszeczkę to, to, tą różnicę między tym a tym. Bo inaczej nie wiem, jakbym to miał <laughs> opisać. Ciężki temat. Dobra, weźmiemy to na stół, pokażemy wam jeszcze co w środku, jak to wygląda z bliska. Dobrze, może zaczniemy od tego dużego. Tak jak widzicie, tutaj mamy tą butelkę. To nie jest zwykły plastik. To jest plastik, który jest specjalnie przystosowany do żywności i on znosi też wysokie temperatury, do stu pięćdziesięciu stopni można tutaj śmiało sobie dawać. Tutaj mamy ten filterek, to można wyciągnąć. Przed pierwszym użyciem oczywiście trzeba to bardzo dobrze przepłukać. Wszystko, żeby jakieś pyłki różne wyszły. Później można to myć, właściwie jest wskazane, żeby to myć raz na tydzień. Tutaj macie jeszcze opisaną w tym procedurę, ponieważ to jeszcze trzeba później raz na jakiś czas octem robić. Jak te kuleczki stracą troszeczkę ten swój srebrny kolor, to wtedy się wody z octem dodaje troszeczkę do środka i to znowu się wszystko oczyszcza. Ale to jest karteczka już dołączona do każdego tego w środku, także to już tam będziecie mieli całą procedurę opisaną, jak to czyścić. Może mam gdzieś tu karteczkę.
Jest taka karteczka w środku. Tutaj jest wszystko opisane, co i jak, także to będziecie widzieli. O, tutaj przepłukać dokładnie dwa trzy razy, żeby te pyły właśnie usunąć, o których wam mówiłem. No, mówię pięć do dziesięciu minut, nim zaczniesz pić, poczekać. I tu jest właśnie to czyszczenie opisane. cztery łyżki stołowe, czyli dwadzieścia mililitrów octu i tyle wody, żeby tą butelkę po prostu napełnić i ten filtr był zanurzony, o tak chodzi o to. No i potrząsnąć pięć razy i zostawić na dwie minuty i później znowu umyć. No i tak to mniej więcej jest. Tutaj reszta pisze na tym. Filtry, tak jak tutaj piszą, dwa litry dziennie. Po roku czasu filtr jest do wymiany, czyli rok czasu ten filtr, to można je gdzieś też kupić. Także tutaj, aha, jeszcze tutaj się to otwiera. Tutaj można sobie z tego nalewać. Także to jest fajne, no nie rozleje nam się. Także to jest ok. Dobra, teraz mamy jeszcze te butelki. Mamy większą i mniejszą z nich. Tutaj mamy, normalnie otwieramy, można się napić z tego. Tutaj też wody wlewamy do środka tędy. Ale tutaj jest jeszcze inny bajer w tych butelkach, to można odkręcić. To się normalnie odkręca tak jak butelka. I tutaj można ten filtr wyjąć. Tutaj na dole jest teraz takie coś specjalne jeszcze dodane, to można otworzyć. Tutaj można sobie jakiś ziół dać do tego. I tu można sobie normalnie zrobić w tym herbatę jakąkolwiek, czy jakąś ziołową. Niektórzy nawet i kawę robili z tego, ale to bym nie polecał, <laughs> bo się to przebarwi i będzie nieładnie wyglądać. Także tutaj jakieś herbatki ziołowe jak najbardziej w tym można robić. To jest naprawdę fajna opcja tutaj. I te herbatki można też robić bez zaparzania, można na zimno wstawić, ponieważ ta woda ma takie małe klastry, że ona bezpośrednio, bez problemu wypłukuje właśnie to wszystko z tego, z tego danego zioła. O, i tu to samo mamy. Też taki malutki. W tym oczywiście jest mniejszy, no bo wiadomo, jest mniejszy też ten filtr i mniejsza butelka, ale jednak jest. Także tak to mniej więcej wygląda. Także jak my gdzieś na podróż jedziemy, to zawsze bierzemy te butelki ze sobą. Te dwie przynajmniej to mamy w domu, bo ta jest trochę za duża, żeby do samochodu wziąć. Także te dwie bierzemy sobie zawsze z wodą i mamy coś po prostu do wypicia po drodze. A tej po prostu w domu używamy i jest naprawdę fajnie.
I to jest właśnie ten zwykły jonizator, o którym mówiłem, ten, który używamy na prąd. No on niestety jest troszeczkę droższy i no cena też przebija, no i używany jest na prąd. Nie jest to taki zwykły jak te butelki, że wystarczy wlać tylko wodę, tylko niestety, ale potrzebny jest nam tutaj prąd do niego.
Obecnie teraz, jak wiecie, jesteśmy w Holandii i tutaj również używamy tych butelek cały czas. Lejemy zwykłą wodę, która tutaj jest z kranu do środka i naprawdę bardzo dobrze się to sprawuje w podróżach, cały czas sobie z tego pijemy, także jest ok. Naprawdę bardzo dobrze. Woda smakuje dużo lepiej, bo tu z kranu to woda jest jakaś taka dziwna. E, ogólnie tutaj wody butelkowej też ciężko kupić jakiejkolwiek, bo a, że nie ma za bardzo w szkle, a b, wszystko jest mineralne. I to jest problem, bo my wody mineralnej absolutnie nie pijemy, bo to jest bardzo szkodliwe dla organizmu. Musi być woda źródlana, a tu nie jest tak łatwo. Udało nam się tylko w Niemczech znaleźć wodę źródlaną, czyli Quellwasser, ale to bardzo drogo wychodzi, bo jeszcze stacja na butelki tam szklanych było oczywiście, ale drogo wychodzi, także to jest idealna sprawa i tym tu się tylko i wyłącznie z tego pijemy. No i oczywiście soki z arbuza. <laughs> Ja, a żona jakieś z pomarańczy, z jabłek tutaj dobre znalazła. Także jest ok.